Z rozmów z historykami żydowskimi wiem, czy potwierdzono mi, że drugie, drugiej synagogi z takim losem nie znają. W związku z tym jest to ewenement e, dotyczący właśnie tego miejsca, na którym się znajdujemy i gdzie e, umieszczono tablicę i umieszczony ten napis niezupełnie odpowiada prawdzie, ponieważ ta synagoga nie została zniszczona w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, lecz została wysadzona w powietrze i rozebrana wcześniej. Ten fakt wyróżnia synagogę złotowską na tle wszystkich pozostałych synagog, które noc listopadową przeżyły w inny sposób. Synagoga złotowska nie została spalona.
Zrobię to, ale ciężko mi będzie żyć w butelce. Rabi, jesteś tam?
Noch weißt du, wenig über die unangenehmen Seiten des Lebens, mein Sohn.
Rabin miał rację, że to złoto przyniesie same nieszczęścia.
Erinnert ihr euch an dieses Fräulein? Unsere selige Astrid. Ich lasse sie raus. Aber ihr sagt mir, wo jetzt das Gold ist.
Gold, Gold. Was ist los mit euch?
Samuel, nie!
Wir müssen zusammenhalten. Gemeinsam verjagen wird das Böse, dummes Gerede.
Mach dich nicht lächerlich. Das war ein Scherz.
Halt den Mund! Ich habe mich auf die siebte Klausel berufen.
Nie!
Die Bruderschaft muss sich auflösen. Ihr habt fünf Minuten.
Odpocznij, to nic.
Pamiętaj, piwnica hotelu Lambert. Samuel, butelka jest na stole. Ocal ją i, i księgę też, to, to jest najważniejsze.
Zasypiaj, mów do mnie.
Uważaj, córuś.
Tato, proszę.
Okultyści z Flaschenbruderschaft pochodzili spośród trzech wiodących społeczności miasta: Polaków, Niemców i Żydów. Każda ceremonia musiała składać się z minimalnie jednego przedstawiciela każdej z grup. Lis, sowa i jeleń symbolizowały wspólnotę. Tyle musi wam wystarczyć. I tak wiecie zbyt dużo. W każdym razie ich siedziba znajdowała się w hotelu Lamberts. To tam zamykano i przechowywano duchy w butelkach. O bractwie zapomniano. Kilkadziesiąt lat po wojnie ekipa budowlana już z miasta Złotów odkryła hotelową piwnicę pełną butelek, uwalniając ich zawartość.
Pamiętam ten dzień, to było blisko gdzieś między osiemdziesiąty ósmy a siódmy, może dziewiąty, jak pracowałem tu na tej budowie niepodal daleko. No i tak było, wyszło, że koparkowy wbił się w piwnicę yy, na tym wykopie. No i yy, wzięli, kurczę, patrzymy, co to tam jest, nie? Dolecieli, bo tam zaraz krzyku narobili, dolecieli tam, patrzymy, a tam jest jakieś, jakieś wino, skrzynki, coś, sztućce. My żeśmy wleźli tam, jeden z nas weszedł, nie pamiętam kto, ale weszedł tam, patrzymy, a on tam wyciąga tych jedno wino, jedną skrzynkę.
Znaleziono alkohol. Prawdę mówiąc, w tamtych czasach alkohol działał na mnie jak czerwona szmata na byka. Byłem no, bardzo surowy i bardzo konsekwentny w, w, w ściganiu, w ściganiu, no złe słowo, ale w, w dbaniu o, o, o dyscyplinę na budowie, jeżeli chodzi o, o picie alkoholu. No, to był czas, kiedy jako kierownik nie miałem jeszcze samochodu, przemieszczałem się rowerem. No i po, po skończeniu tych spraw związanych z zamówieniem materiałowym, no pojechałem na budowę, żeby zobaczyć, co się dzieje.
No ja mu mówimy, żeby dawał to wino, nie? No bo jak to być, nie? I on dał to wino, ale my otworzyli jedną butelkę, patrzymy, że to nic nie leci. To jakiś, jakaś garaleta czy coś, każdy się bał tego spróbować, nie? No ale któryś się tam odważył, mówi, a pobijemy tą butelkę i wtedy sprawdzimy, co to jest. Chodziło o to, kto ma wypić pierwszy, kto posmakować ma tej garalety, nie? I żeśmy wyłapali najmłodszego, jak zwykle w brygadzie był taki młodziutki Uczeń chyba, i żeśmy mu wtedy dali posmakować, nie? I on stwierdził, że jest bardzo dobre, nie? Żeśmy rozbili tą butelkę, no i, i tego. I on posmakował to i my żeśmy wtedy, my, jako starszyzna, to my żeśmy zaczęli to jeść, nie? No i zaczęło kopać i to dobrze kopało, bo to musiało być, ja wiem, może miało z pięćdziesiąt lat, pewnie tak było.
Później, później dowiedziałem się, a to właśnie było związane z tym, że, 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 że w tym dbaniu o dyscyplinę na budowie, jeżeli chodzi o alkohol, o niepicie alkoholu, e, ludzie się po prostu przede mną chowali.
No i tak żeśmy sobie zaczęli balować, balować, no ale już koparkowy stanął to wszystko, no i patrzymy w jednym momencie Wiesiek wpada, kierownik, nie? No i jak wpadł ten kierownik, to my już mieli tak może z jedną flaszkę w pięciu obaloną, nie? I tak jedną, a on zaraz mówi, co tu się stało, co tego, nie? No i my mu tłumaczymy, jak było, nie? Że, że Stasiu świętej pamięci wbił się koparką w tą piwnicę tam, no i odkrył, że tam jest piwnica, nie? No i jak, jak odkrył tą piwnicę, to my żeśmy tam wleźli, nie? A on krzyczy, po co żeście wchodzili, trzeba było policję mnie zawołać.
Wiem, że nawet jakieś, jakieś tam, trudno mi określić jakiej ilości, ale że, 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 że ci operatorzy, kierowcy zabrali je do kabin swoje, swoje, swoich maszyn. Jakieś trafiły do, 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 do macierzystej firmy.
No i jak on tego mówi, trzeba policję wezwać, nie? No a wy pakować się i uciekać, bo mówi, jesteście wychlani, nie? On był wrogiem cholernym, wrogiem alkoholu, nie? No jak, jak on my to usłyszeli, no to jeszcze żeśmy się zaczęli tam kręcić, nie? Ale już za chwilę patrzymy, policja przyjechała, raz, drugi, trzeci chyba, ze cztery te nyski, obstawili tą całą budowę, nie? No i tak wyszło, że <laughs> żeśmy, kurczę, poszli do domu wszyscy. No i tak wyszło jak wyszło, nie? No. My żeśmy pochowali te wino i żebyśmy dali jeszcze kolegom, nie? Bo nie wszyscy byli na tych budowach tu naszych, nie? To żeśmy im porozdawali tam na drugi dzień po, po flaseczce na, na brygadę i było okej, nie? No i tak nie wiem, czy tam jeszcze było, bo, bo było na pewno tego więcej, nie? Było na pewno na sto procent więcej, nie? Ale ile? Już też człowiek nie pamięta, to już tyle lat.
No nie wiem dokładnie, nie mogę powiedzieć, ale, ale kopać kopało to wino, to na pewno, nie? To pamiętam jak dzisiaj. No.
Muszę za wszelką cenę znaleźć trzeciego do ceremonii. Eryk powraca z krainy umarłych. Trzeba ratować miasto.